I am Iron Man. Hej, witam was niezwykle serdecznie. Ja jestem Maverasty, a obok mnie jest...
Dirdu i to jest kolejny odcinek z Dead Space trzy.
Tak, będziemy się bać i sikach po nogach, a przynajmniej on.
Tk, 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 tk.
Ja mam pieluchy.
Gdzie idziemy? W lewo, lewo.
Eee, w lewo. W lewo, w lewo, lecz nie w drzewo. O, skrzyneczka.
Medpack. Dobra, tu jest... Tu.
Czekaj, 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 czekaj. Fanty. Dobra.
Waiting. No co ja waiting?
E, nie możesz przejść do następnego etapu gry e, beze mnie.
Świetnie.
Czy ja nie mogę zostawić ciebie na dole z milionem potworków i pojechać windą nago do góry? A szkoda. A ty nie możesz za to zamknąć mi drzwi przed nosem, żeby mnie zjedli.
Słabo.
A trochę taki ten antytroll system.
Coś tutaj zaraz wyjebie na nas.
No tam, patrz, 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 patrz. Widzisz go? Widzisz go? Widzisz, kurwa? Przyczajony tygrys.
Wiedziałem, kurwa.
O kurwa. Nie. Leżeć. Alojzy.
Najlepiej się z nim klepać na buły. Ja go biorę na buły. Dawaj na buły. Dawaj na buły. Dawaj na buły. Chodź na buły. Na buły. Na piąchy, skurwysyna. Ja się pierdolę z chujami.
Leżeć, kurwa, kurwa.
Gin, kurwa. Na piąchy z chujem. Kurwa, tutaj go. I don't give a fuck. Na piąch.
Ej, jak się łapało przedmioty?
Biorę go na klatę. No i chuj mu w nos. Medpaka zająłem i jest okej.
Brzmiało, jakby umarł.
Okay. Jeszcze go kurwa przydepnę. <laughs>
I w ogóle dzisiaj nie, mało nie zabiłem karty graficznej.
Jak to?
Yy, wiesz, M S I Afterburner ma takie parametry do overclockowania swoich kart takim suwaczkiem, nie?
Ta, ta, wiem, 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 wiem. No, no wiem, wiem, wiem.
No i tak stwierdziłem, że sprawdzę, co się stanie, jak przesunę ten mm, suwaczek, jak mam od Nvidii grafikę i, nie, i z jakiegoś jeszcze innego źródła, tak?
No i... No i co, było fajnie?
No było fajnie. Najpierw pomrygał mi ekran, a potem zrobił się blue screen.
<laughs>
<laughs> I taka chwila namysłu. Eee, ale ja mam tylko sześćset złotych. Eee, nie starczy. Eee.
Spać mi się chce.
Teraz się chce spać w windzie. Popatrz jak ładnie. Tylko że cieciuwa troszkę nie ogarnęła. Co ty coś zrobił? Boże, przestraszyłem się.
Dobra, teraz będzie burdel.
Czekaj, czekaj, ten jest podejrzany.
Zdepnąć go? Zdepłem.
Tak, zaj. Zaj.
Zdeptłem. Zdeptłem.
Zajeb go, kurwa, od razu na śmierć skurwysyna.
<laughs> Zdepłem.
Zanim wstanie.
Zdep, zdeptłem go.
Zdeptłeś go. Dobra.
Tre, Trepson mnie zdepnął.
Znaczy powiem ci, że mnie trochę przeraża takie życie.
Kurwa, no pojebało cię?
Czy on trzyma kupę?
Nie wiem, gdzie my. Hmm. Coś tu cicho.
Nie podoba mi się to.
E, e, chuj, chuj. Z nim to nie ma...
Utnę mu głowę, na pewno umrze. Ej, patrz, cycki idą.
Maybe not. Trzeba z nim na buły.
Kurwa, nie, zostaw mnie.
Mariola, uspokój się. Mariola! Mari...
Mariola ma trzy penisy. Kurwa, Helmut.
Kurwa, ty chuju. O kurwa, na buły go. O fuck, fuck, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, mawer, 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 mawer. Na buły z chujem, na buły z chujem. Na buły go.
Mówię, zatłukę wszystko. No.
Na buły, na buły skurwysyna.
No ham.
Na buły, na buły.
Klikam.
Na buły nie ma chuja we wsi.
Kliknij ku.
Nie wiem co to kół. Nie...
Apteczka.
No nie, to ja mam pod kółkiem. Kół, kółko, prawie, blisko.
Czekaj. O kurwa, Zdzisiek.
O kurwa, głową mu nie... No, don't need it. Ty jak on mnie widzi, chuj? Jak mu macki wyjebało.
Nie wiem, mi się podoba bardzo ten plakat filmowy. Tools of Terror, a pan ma klucz. Dobra, gdzie jesteśmy? Właściwie to my tędy powinniśmy iść.
Half-Life trzy.
Gdzie masz Half-Life trzy?
<laughs> No bo ten pan miał klucz. <laughs>
Half-Life trzy Confirmed.
O, zdziśki do siebie machają. Chyba się nie lubią.
Leżeć, kurwa, psie.
O kurwa, zdzisiek. Kurwa, na buły. Na buły. Re wrecking.
Najeb, najeb, skurwiela, nabieg.
I came in like a wrecking ball. Fuck you. O, apteczka.
Najgosia, wątpię trochę w twój repertuar ostatni.
Co? Cicho.
Nie wiem, czy chcę oglądać intro.
O kurwa, na buły, na buły, na buły, na buły. Na buły, na buły, na buły, na buły, na buły, na buły.
Dobra, żartowałem.
Dobra, na, na buły. Na buły zawsze działa.
W progresie.
Serio? Mam czekać na windę?
No, zawsze trzeba czekać na windę. Pewnie nam apteczki się kończą i w ogóle mamy przejebane.
Wiesz co, winda w tej grze to chyba jedyne bezpieczne miejsce.
Ty, stary, ja też mam ten obcinacz do masior.
<laughs> Co? Ale Maciora to świnia.
Stary, też mam ten, ten, ten tasaczek taki strzelający. O ten, co ty z niego teraz pimnąłeś. Ty, czy, trzeba to przemieścić.
No. Kliknij F, aby użyć mocy. Użyłem mocy.
Jej. <gasps> Kręcę się, ale fajnie. Wow.
Patrz na moją moc. E, chuj. No ty no. Helmut. Hmm.
Coś ci nie idzie to przesuwanie.
Mi gra zawiesiła.
Connection interrupted. O, dobra, już działa.
Wiesz, grafa mi lekko przymiera. No zjedź stąd, idź sobie. Dobra.
O, znowu się kręcę. Co tu się dzieje?
To był taki był plan?
Co ty tu tworzysz, stary?
Nie wiem. Przesuwam.
Łączymy pociąg.
Czekaj, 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 kurde, wło- włożę w dziurkę. Patrz, tam ta moc.
O. Tak miało być?
Chyba tak. No dobrze. To spierdalamy do Kanady.
Ja chcę jechać z tobą, pociągu. Nie. <clears throat> Mawer, on mnie wziął ze sobą. Mawer, jadę. Mawer.
Nara.
Ej, nie czekaj. Nie pojechałem. Ja chcę jechać. O, jedziemy. Jedziemy, Mawer. Jak się tam wchodzi?
Mm.
Jak się wsiada? Jak tu się skacze? Ty, pedały.
Wyczuwam podstęp.
O wy kurwy.
Ej, tak się zastanawiam. Właściwie te nekromorfy nie są jakimiś e, turbobystrymi stworzeniami, co nie?
No nie.
To czy to myślisz, że oni też ich zeżrą?
No myślę, że też. Bo why not?
Znikające ciała.
Z... <laughs> Z Ikei ciała.
Chodź tu.
Ej, Mawer, chodźmy tam, myślę, że będzie fajnie. Ale tam się nie da.
Ej, znalazłem pociąg. Na pewno jest bezpieczny, chodź.
Okej. Wierzę ci. Ja, Janusz, ufam tobie. O, kłamałeś. <laughs>
Nie kłamałem. No popatrz, kawka, herbatka.
A to siadamy.
Gra, gra nie przewidziała skakania i siadania.
Playboy.
Na co ja czekam, pało?
Zastanawiam się, czy ja już nie powinienem mieć jakiejś zbroi.
No w sumie trochę tak. Bo jesteś taki, jesteś taki trochę gołojajny.
Przejdę grę tak.
Chciałem po...
No jadę na hardcore.
Chciałem powiedzieć goło... Chciałem... Chciałem powiedzieć gołodupny, ale się odwróciłeś przodem.
Hmm. Otwieram, drzwi, otwieram drzwi, zaczynają do mnie strzelać, a ja się patrzę, jak ta jełopa.
Na pewno to jest dobry pomysł, żeby pójść do przodu.
No definitywnie. Oj.
Strzelam do tego na dole.
Szczelą. Szczelą, szczelą. On też szczelo.
Dobra, ujebani.
Nie możemy spierdolić na inną planetę? I nie mieć debili?
Uuu, headshot.
No wiesz, no. To się nazywa pro skill, skill znaczy się, no. Ale patrz, gra przewidzieli, przewidzieli, że dwie drabinki, że będą się bić, kurwa, te drabinki.
Skurwysyny.
Joda! Skoczyłem.
Skikłeś.
Tak, i wiszę.
Pomogę ci.
A ty skąd się kurwa tam wziąłeś?
Jestem magikiem.
To znaczy... O, ty, E mam klikać. E, to, to znaczy, że spadniesz w święta?
Ej, a. Chodź.
Jak śnieg?
Nie. Nie, co?
No, magik, jak, jak to taki był dowcip na Quake'u, magik był jak śnieg w tym roku.
Polecieliśmy. Spadł ósmego?
Nie wiem, chyba spadł trzy dni po gwiazdce, czy coś takiego. No dobra, żyjemy, fajnie, wszystko pięknie, cacy. Miło, spokojnie, czysto.
To ja mam jakiś przypalony ryjek.
No wiesz, no coś ci się stało w tamtym wybuchu. Ale nie, czekaj, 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 czekaj.
No nie jesteśmy przyjaciółmi, Maver, no.
Nie, ale ja się tak zastanawiam, bo potem było dwieście lat później. To co, ta postać ma dwieście lat, czy to jest coś innego już? Bo tak się jakoś skupiłem. Będę musiał obejrzeć filmik u samego siebie. Czekaj chwilę, trochę podgłośnie. Eee...
Mm.
Coś ty zrobił. No nie bądź świnia. Daj mi podgłośnić. No chuju. Kurwa. Wiem, gdzie mieszkasz. Idź ty w pizdu, nie nagrywam z tobą więcej tam co.
<laughs> Jadę solo.
Masz. Słuchaj.
Hmm.
No daj mi ustawić dźwięk, kurwa.
No dobra. Uh, three months later.
Ale Skończyłem.
Czekaj, tu coś leży. Bierę, bierę.
Nie ruszaj tego. Zostaw w spokoju.
Chodź się umyjemy razem, Mawer, patrz.
O, otworzyć, otworzyć, otworzyć.
Prysznice. I będzie singing in the shower.
Nope, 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 nope.
Larati, larata, larata.
Nope, nope, nope. Gdzie są kurwa drzwi? Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy.
Mawer, jestem za tobą.
To dobrze, bo idę w złym kierunku.
Mój penis też tam jest.
<laughs> Weź. Czekaj, niepewne wejście do kokpitu.
Gej. Zastrzel skurwysyna. O, wibru, wibrzy mi pad.
Tak?
No, na odliczaniu.
A mi klawiatura.
No jasne. Mm.
No, jak sobie popukam nogą w ten. W podest.
W biurko.
Nie słyszysz, jak tupie?
Ups.
Co to było?
Jakieś coś.
Hmm, niech zgadnę, to był ten statek, który tak nie wiem. Coś wydawało.
Ishimura.
Nie, Ishimura była chyba w pierwszej części. Teraz jest jakiś statek, bliźniacza jednostka. Oni w dwójce ściągnęli Ishimurę.
Pewnie jedziemy po tą puszeczkę.
Kurwa, sygnał S O S. Jesus, kurwa, ja pierdolę.
Nie zaczyna się dobrze. Zaczyna się jak, jak w japońskich horrorach.
No nie. Co za punkciki?
Chyba miny.
A, wiem, o co chodzi chyba.
Co?
E, to było, to chyba jest ta planeta, na której zginął Rudy.
No mówię.
I oni chyba tam zaminowali się całkowicie, żeby nie,
Nie przyszli, nie, żebyśmy nie przyszli po puszeczkę.
żeby to, żeby to, co jest na planecie, nie zniknęło. Co to?
Chyba latarka.
A, to ja po ubranie biegnę.
No lecisz po ciuszki. Idę z tobą, cycu.
Będziesz patrzył, jak się przebieram, tak?
Tak. Pomogę ci się ubrać.
Spadaj. Krystianie, rozumiem, że nasza przyjaźń jest wielka, ale...
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu kurwa nie pasuje. Skoro statek ma włączoną grawitację, to czemu biegnę po ścianie?
No bo grawitacja się zjebała.
No, ale w teorii powinienem biec po podłodze. O, jest ubranko. Są fatałaszki. Hmm. Zastanawiam się, co to, co to jest to, co my mamy na grzbietach.
Hełmik ci wypadł.
O, widzę.
Pomogę ci. Kurwa, Romek, ja latam.
I am Iron Man.
Weź, użyj mocy.
No ty też możesz.
Ale ja nie umiem.
F.
Świetnie.
Pomogłem? Czekaj, coś się chyba zjebało. No rozsunąłem te kurde... Rozsunąłem ten srom, o co chodzi.
Ale może nie dociągłeś jednego.
No dociągłem. Zaraz się uduszę. Ty no. Umrzemy. I to będzie twoja wina.
Czego moje?
Bo nie umiesz tego obsługiwać.
To nie umiem od razu.
Czekaj, nie mogę użyć na tym mocy. Co mam z tym kurwa zrobić? Czemu jesteś do góry nogami? O, co się stało?
Chyba tak miało być.
Myślisz?
No.
Zgubiłem się w kosmosie.
Płyń! Płyń!
Czekaj, robię Ironmana.
Fiu!
Au?
Aha. Tak nie miało być.
Tak. Yy, no. No to ten.
Piu! Fiu! Ło, miny, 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 fuck it.
Strzelaj w miny. Strzelaj, strzelaj w nie, strzelaj.
Nie, nie strzelaj w nie. Omijaj je jak skurwysyn. Jestem Iron Manem, kurwy.
Nie, strzelaj w miny, bo trzeba ocalić ten, ten. Eee, trzeba ocalić... E, o kurwa.
O kurwa. On zrobił taki zwód.
No.
Nie przemyślałem tego.
To nie jest najprostszy element.
Pciu, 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 piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, piu. I am Iron Man. Piu. Iron Man. Rozjebałem się.
Kurwa, wziął i się potknął, no.
Piu. I am Iron Man.
Jak klikniesz shift, to robisz szybszego Ironmana.
Piu, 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 piu. Tak, wiem, czym jest shift mały. Piu, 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 piu. Lecimy. Tra ta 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 tra ta. Nie, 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 nie,
Nie, nie wersja Extreme.
Kurwa, to wygląda jak jakaś arcade'ówka taka kurwa z lat dziewięćdziesiątych. Zwód! Fuck. Dobra, pykło.
Kurwa, jebane kawałki ninja.
<laughs> Kawałki ninja.
O kurwa. Było ciepło.
Leć za pojemniczkiem.
Lecę za pojemniczkiem, żeby nie popsuło pojemniczka.
Fuck, pojemniczek.
O, kier... Kartograficzna. No nie.
Mawer, kurwa.
Czemu tak nie zestrzeliłeś?
Ja?
No ja przeładowałem.
Ja pierdolę, nie przejdziemy tego. Będę ciął ten szajs. Piu, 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 piu. Fuck. Piu, piu, piu.
Myślałem, że to trafisz.
Teraz będzie ten ninja pojemnik.
<laughs> Ninja pojemnik.
Patrz, teraz w dół. W lewo. Środkiem.
Dobrze jest. Teraz jest ten. Oj.
Mawer, kurwa mać.
To nie Ja.
Ty.
Nie.
Jesteś nobem.
To ty.
Nie przejdziemy tego, kurwa.
Kurwa, wyjdzie na nagraniu, czyja to wina. Kurwa, ciesz się, że jest auto-aim na te miny.
No, ja bym ogarnął.
No nie wierzę, wie. Ja bym nie ogarnął.
C S ogarniam, to i to ogarnę. O kurwa, ninja pojemnik. <laughs> Fuck.
Dobra, żyjemy jeszcze.
Środkiem, środkiem, za pojemnik.
O kurwa.
Przeładuj.
Przeładuję.
Dobrze, nie ma min.
Na dół. Na dół.
E, czuję problem.
Dołem, dołem. Nie pierdol, będzie fajnie. Uhu. Złapałem.
Złapałem. To dobrze?
Wyjebało cię. Ja tam się kurwa kręcę.
Ro... Anoke.
I am Iron Man.
Ruanoke.
Cześć Maver.
Cześć, Krystian.
Czo, czo tam?
Całkiem spoko. Mnie tu się nawet podoba. Zostaję do wtorku. Co ja z tym robię?
Myślałem, że cię zajebie, ale chyba mi się nie udało.